Cześć wam wszystkim, jestem Mateusz, thefosterka. Witam Was na moim kanale YouTube. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób mieć grę za darmo na konsolę Xbox 360. Jedyne, czego potrzebujemy, jest to konsola Xbox 360, podłączenie do internetu, jak i konto Xbox Live Gold. Jeśli posiadamy już takie konto i aktywowaliśmy kod, oczywiście poradnik, jak to zrobić, macie w poprzednim filmie. Wchodzimy na stronę główną naszego dashboardu, wchodzimy niżej Games with Gold, aktywujemy to. Dwa razy w miesiącu, od początku do połowy miesiąca i potem od tej połowy do końca miesiąca mamy dwie różne losowo wybrane gry. Są to losowo wybrane gry dla wszystkich abonamentów konta Xbox Live Gold za darmo. Więc jeśli mamy taką grę, powiedzmy w tym wypadku jest to Deadlight, w przeglądzie klikamy gratis, to znaczy klikniemy pobierz i gra zostanie automatycznie pobierana. Więc możesz taki myk zrobić dwa razy w miesiącu. Jeśli kiedyś ją usuniecie i będziecie chcieli ściągnąć je ponownie, nie ma problemu, wystarczy wejść w historię ściągania i ściągnąć grę ponownie. Więc ja mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. Możecie zasubskrybować kanał, oddać łapkę w górę, zostawić komentarz, bo to naprawdę bardzo motywuje do kręcenia kolejnych filmów. Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć.